Te spotkania networkingowe są organizowane w ramach projektu, <clears throat> przepraszam, Creative Cities, który jest współfinansowany z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. I spotkania networkingowe mają być taką okazją do nawiązania nowych kontaktów biznesowych, ale też poznania mm, osób, które reprezentują odmienne branże.
Przede wszystkim cel musi być S, specyficzny, czyli musi być dopasowany do konkretnego klienta bądź też sytuacji. M musi być mierzalny, czyli konkretnie sprzedać? Tak, ale co? Za ile? Za jaką kwotę? Ambitny A, czyli taki, który wymaga troszkę więcej od nas jakiegoś wysiłku. R musi być realny.
Proszę Państwa, zapraszam do wymiany stolików.